Siemanko wszystkim, z tej strony Maciek z kanału Nowa Era Lego. Witam Was w kolejnym odcinku, odcinku moich serii Powrót do przyszłości, czyli zestawów z mojego dzieciństwa. Zaraz sobie sprawdzimy zestaw o numerze sześć osiem jeden siedem. Zestaw posiada trzydzieści dwa elementy, a, a jest to mianowicie Lego System Space Insectoids. Wygląda on tak. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Zaraz sobie go omówimy. Jest to taki dość nietypowy zestaw. Chyba najmniej go znam ze wszystkich swoich starych zestawów i najmniej go pamiętam. Zaraz sobie go sprawdzimy i omówimy na kanale, a teraz intro i zapraszam do recenzji. Witam Was z powrotem. Na początek mamy instrukcję naszego zestawu. Jak przypomnę, to jest sześć osiem jeden siedem Lego System slash Space um, z tej podserii Insectoids. Um, ten zestaw nazywa się Mosquito, Zwiadowca Mosquito chyba. Eee, no i prezentuje się tak. Na początek, jak wiadomo, instrukcja, pudełka nie mam. Jest to zestaw z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Eee, jak wspomniałem w pierwszej części filmu, nie pamiętam zbyt dobrze tego zestawu i nie pamiętam zbyt dobrze tej serii. Co mogę powiedzieć, patrząc tylko na instrukcję, czyli tak jakbyśmy patrzyli na pudełko i czy by mnie zainteresował ten zestaw? Hmm. Raczej nie. Podejrzewam, że kiedy go kupowałem, to zainteresowały mnie elementy, kolorystyka i tak sobie pewnie pomyślałem, że kilka ciekawych rzeczy będę mógł wykorzystać do moców. No i na pewno jest tu kilka fajnych klocków, które Wam pokażę oczywiście i się nimi zajmiemy w recenzji. Um, no i tak, obejrzymy sobie na szybko instrukcję. trzydzieści dwa elementy. Jeszcze możecie zobaczyć, zanim ją otworzymy i pokażę ją Wam, to się prezentuje. Um, tak się prezentuje tutaj nam. Tu mi coś spada, ale już mamy wszystko pod kontrolą. To logo tych insektoidów. Po raz kolejny wspominam i mówię o tym, że nie pamiętam tych zestawów i one są mi absolutnie obce. Um, nie pamiętam ich katalogów, więc ciężko mi w ogóle do czegokolwiek to porównać i powiedzieć, z czym to się je. Dlatego z miłą chęcią dla Was zrecenzuję mój zestaw, którego nie pamiętam. No i tak, mamy tutaj minifiga, którym się oczywiście zajmiemy na samym końcu. Nasz zestaw składamy w jedenastu krokach, czyli te instrukcje już jesteście, podejrzewam, do nich przyzwyczajeni, takie składane, harmonikowe i prezentuje się ona tak.
Więc co, nie przedłużamy i wracam do Was zaraz z zestawem i sobie go omówimy. Także zapraszam na kolejną część naszego filmu. A tak prezentuje się nasz pojazd zwiadowczy Mosquito, Mosquito, Moskitów, Mosquito. Um, tak się on prezentuje. Jest naprawdę niewielki. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, jest dość taka kanciasta. Mm, kolory to taki niebieski, w połączeniu z tym neonowym, takim żółtym slash zielonym. Możecie to zobaczyć tutaj na tych e, ujęciach. E, Wyjmiemy sobie minifigurkę, bo nią zajmiemy się później, więc ja ją usunę. Jakoś nie chce współpracować ze mną ten pan i dobra, już go mam. Odstawiony na bok. Możemy się zająć naszym pojazdem, więc co tutaj mamy? E, mamy skrzydełka, które na pewno rzucają się tak w oczy, oprócz tego koloru takiego jaskrawego, więc te skrzydełka, które mają tutaj nadruki, mm, jakieś kable, nity tutaj, nie wiem, co to może być, jakieś błyskawice. Um, nie wiem, co to może być. Te skrzydełka są jednym elementem. Mają tutaj study po jednej i po drugiej stronie, więc można sobie tutaj coś doczepić i to jakby rozbudowywać. Natomiast same w sobie, czy mi się podobają? Raczej nie. Nie wiem, gdybym budował jakąś ważkę czy coś takiego, może by mi się to przydało. No ale tak właśnie to, to są te insektoidy, czyli takie zrobotyzowane insekty. Tak na to się zapatruję, więc myślę, że tak to wygląda. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy, sobie to odczepię, mamy tutaj naszą broń. Prezentuje się ona w ten sposób. Kolorystycznie bardzo fajnie to wygląda, to trzeba przyznać. Rzuca się w oczy i o to chyba chodzi. Musi być takie jaskrawe. Te stare blastery bądź megafony, do różnych rzeczy używało się tych elementów. Um, antenka w takim jaskrawym kolorze, ona też na pewno, na pewno to jest fajny element. Może sobie odłożymy to na bok na chwilę. Na pewno fajny nadruk mamy tutaj, czyli ten tile jeden na dwa z tym takim komputerem pokładowym. Więc tak to wygląda, naprawdę bardzo, bardzo fajny jest. Tutaj jakaś planeta, gdzieś coś celuje nam nasz bohater tym statkiem. I tak to wygląda. Co jeszcze? Na pewno taka funkcja bawialna to mamy, i to jest fajne akurat w tym zestawie, że możemy sobie tymi skrzydełkami ruszać na różne, w różnych płaszczyznach i I możemy sobie jakby zmieniać formę, tak jak nam ten stateczek wygląda. Tutaj możemy zrobić coś takiego, możemy go w ten sposób i będzie nam wygląda całkiem inaczej, ale mi najbardziej podoba się ta wersja, którą odkryłem tuż tak naprawdę przed, przed, oj, coś tu się nam wyczepiło, zaraz to naprawimy. Dobra, mamy to. Gdy zrobimy sobie coś takiego, to taki pod Gwiezdnych Wojen trochę przypominający pojazd Gwiezdnych Wojen. Przynajmniej tak, um, tak ja się na to zapatruję. Yy, mamy tutaj miejsce dla pilota, nie ma, nie mamy żadnych jakichś tam akcesoriów, no oprócz tego tile'a e, z tym nadrukiem, mm, nic takiego nie mamy. Tutaj oczywiście te elementy imitujące um, wydech, więc tak to wygląda. No i na pewno na sam koniec zostawiłem sobie ten klocuch, który ma tutaj naklejkę. Zobaczcie, jak ona wygląda. No i sam klocek jest też dość ciekawy, ponieważ jest to chyba jedyny taki klocek, który mam w tych swoich starych zestawach. Zresztą w nowych, które posiadam, też nie ma tych klocków. Nie wiem, czy one jeszcze występują. Nie wiem, do czego one by były wykorzystywane i w jakich seriach, więc możecie mi pomóc, jeżeli wiecie, i do czego to może służyć i jak to może być wykorzystane. Tutaj są takie, nie wiem, czy to można gdzieś podczepić sobie te dzyndzelki i jakoś, no nie mam pojęcia, pomóżcie mi, bo jestem zielony w tej kwestii. Zamontujemy sobie go z powrotem. Tak jak wspomniałem, no nie mam punktu odniesienia, jeżeli chodzi o ten zestaw i tą serię, ponieważ nie pamiętam jej z katalogów, nie pamiętam, nie pamiętam jej jakby z, z moich zabaw i żeby ktoś z moich kolegów, którzy mieli Lego, też mieli te pojazdy. No to już jest dziewięćdziesiąty ósmy rok, czyli to taki schyłek mojej przygody z Lego za dzieciaka. I chyba mam jeszcze zestaw, kilka zestawów z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, więc już chyba potem przestałem się bawić klockami Lego. Niemniej jednak tak wygląda się, tak wygląda nasz statek. Co sądzicie o tej serii? Co sądzicie o tym zestawie? Dajcie znać w komentarzach. My przejdziemy do minifiga i zakończymy naszą recenzję na dziś już niedługo. A minifigurka jest już z nami i co muszę powiedzieć na początek, zdecydowanie jest to najlepszy element tego zestawu. Jeżeli ktoś kupuje zestawy dla minifigurek i będąc w tamtych czasach, gdzie ten zestaw miał swoje pierwsze życie i chyba jak dotąd jedyne, to na pewno kupujący zwróciłby uwagę na minifigurkę i mógłby kupić ten zestaw, pomijając fakt konstrukcji, klocków i w ogóle wielkości, ze względu na minifiga oraz ten kask, hełm, bądź tą, nie wiem jak to nazwać. Prezentuje się to tak. Tak wygląda nasz jegomość w tym, w tym kasku. Zaraz sobie go zdejmiemy. Odłożymy jeszcze minifiga i obejrzymy sobie ten, ten kask. Wygląda rzeczywiście jak główka jakiejś muchy. Jest jednolitym elementem, nie ma tutaj otwieranego niczego. Zakładamy po prostu, jest cały taki jaskrawy, taki bardzo insektowy, że tak powiem. Doskonale pasuje do tej tematyki, więc wygląda to tak. Odłożymy sobie ten kask na bok na chwilę i zabierzemy się za naszego minifiga. Wygląda on w następujący sposób. O, może coś mi tutaj nie chce grać. Dobra, chyba to mamy. A wygląda on w ten sposób. Widzimy tutaj e, tą główkę. Przede wszystkim niebieska główka ma tutaj nadrukowaną taką maskę, taką przepaskę na oczy. E, ma jakiś e, zestaw słuchawkowy do e, kontaktu z bazą oraz złote włoski. Więc taki zupełnie jest e, niepodobny do nikogo i ciężko mi powiedzieć, czy on ma jakieś imię, czy te postaci z tej, z tej serii były, były jakoś nazywane. Na pewno interesująca figurka, taka rzucająca się w oczy, na pewno też przez ten hełm. No i samo wykonanie, całkiem fajny ten nadruk. Oczywiście z tyłu nie mamy alternatywnego, alternatywnego nadruku. <clears throat> Z tyłu na torsiku też nic nie ma. Mamy tylko tutaj ten, znaczy na torsiku, na pleckach z tyłu nic nie ma. Mamy tutaj tą butlę tlenową w kolorze niebieskim. A sam torsik prezentuje się następująco. Bardzo taki skomplikowany nadruk, który mm, nawiązuje do tych skrzydeł, które tutaj mamy w naszym pojeździe. Zobaczmy sobie. Widzicie, to jest ten sam motyw, który się znajduje też w naszym pojeździe. Szary kolor spodni, rękawów, czarny torsik z tym nadrukiem, ma taki jakby X niebieski tutaj i oraz to całe obmontowanie tych kabli bądź cokolwiek to jest. My mamy ten emblemat insektoidów. Wygląda on w ten sposób.
I tak prezentuje się nasza minifigurka. Zamontujemy sobie go z powrotem w naszym pojeździe i będziemy kończyć nasz film. Powiedzcie mi, co myślicie o tym zestawie. Powiedzcie mi, czy macie w ogóle te zestawy. Um, jak się na to zapatrujecie. Jeszcze może ostatni taki rzut i widok na naszego głównego bohatera odcinka. Space Insectoids. Seria mi mało znana, naprawdę nie kojarzę jej, ale posiadam ten zestaw w swojej kolekcji, jest on na pewno ciekawym elementem. E, posiada również sam w sobie ciekawe elementy i jest taki po prostu inny, więc to chyba jest w nim najfajniejsze. I tym zakończymy nasz odcinek, a ja się widzę z wami wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!